Cześć Paweł, 48. pytanie jest od Ciebie. Serwus, sami obrabiacie swoje odcinki podcastów czy zlecacie? Jeśli sami, to w jakim programie obrabiacie? Dzięki. Tak, ja obrabiam sam od samego początku, jak tylko zacząłem się zajmować podcastingiem, no bo po prostu nie było osób, które mogłyby to zrobić. To znaczy były oczywiście w radiu, na przykład w polskim radiu były takie osoby, tylko że czas ich pracy kosztował kosmiczne pieniądze. W dodatku oni obrabiali to w bardzo starodawny sposób. W tej chwili już jest bardzo dużo osób na rynku, które zajmują się obróbką i myślę, że spokojnie, rzeczywiście wcale w niewysokiej cenie można zlecić taką obróbkę. Z tym, że weź pod uwagę to, że mówiąc obróbka, to jest jeszcze drugie pojęcie, które pakuje się do jednego worka z obróbką, czyli montaż. Można oczywiście wpakować to do jednego worka, ale montaż i obróbka to są dwie różne rzeczy. Montaż to jest montowanie fragmentów i wycinanie na przykład jakichś niepotrzebnych fragmentów z nagrania i montowanie tego z sygnałówką. Natomiast obróbka polega na tym, żeby jakość dźwięku poprawić i żeby ona była dostosowana do medium, z jakiego korzystacie. I dlatego ja korzystam z programu, który nazywa się Adobe Audition. Korzystałem bardzo długo z programu 1.5, bo zupełnie jest wystarczający. Później kupiłem sobie 3.0 i też korzystam z niego do dzisiaj na niektórych komputerach. Ale wszystkie wyższe wersje oczywiście będą miały dużo więcej funkcji niż nam potrzeba, więc też się nadają. Korzystałem w celach sprawdzeniowych z programu Audacity i powiem Ci, że ten program bardzo dynamicznie się rozwija, bardzo jest bezpłatny przede wszystkim, więc to jest ta jego podstawowa zaleta. Jest bardzo dobry do może nie obróbki, tylko bardziej do montażu, no ale obrabiać też już można niektóre rzeczy. Natomiast dla takiej końcowej obróbki pliku polecam gorąco program Auphonic, auphonic.com. 2 godziny bezpłatnie możesz obrobić sobie pliki gotowe, które już masz do publikacji przez ten program, który naprawdę świetną robotę wykonuje, bo wiele osób nie radzi sobie z takimi rzeczami. Ja też sobie nie radziłem aż tak dobrze, jak ten program sobie teraz radzi. Z takimi rzeczami jak na przykład poziomy głośności pomiędzy różnymi fragmentami rozmów. Nawet rozmowa po prostu w trakcie może być coraz cichsza. Natomiast ten program to wszystko wyrównuje i poprawia i wypuszcza fantastycznej jakości plik, który idealnie jest w proporcjach dopasowany do tego, jak to powinno wyglądać. Także takie dwa programy, właściwie trzy, Audacity. No jeszcze Hindenburg jest do montażu na przykład bardzo fajnym programem, ale tam nie obrobisz niczego, tylko możesz po prostu przygotować plik montując jego poszczególne fragmenty. No mam nadzieję, że odpowiedzi, które uzyskałeś w komentarzach, też Cię zadowalają. No to trzymaj się, cześć.